Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym spróbuję jeździć na S P D. Mianowicie kupiłem sobie takie pedały z Fana, tak wyglądają. I do tego takie buty. E, są to buty S P D, e, niby grupa trekkingowa, ale są bardzo wygodne, więc dlatego je kupiłem. No i co, pierwszy dzień na S P D, znaczy wczoraj w zasadzie je ubrałem, żeby sprawdzić, jak to działa i już się wywaliłem, mianowicie zacząłem po prostu lecieć w bok, spanikowałem i nie byłem w stanie się wypiąć, e, więc myślę, że żar po raz pierwszy w tym roku, e, po raz pierwszy na S P D-kach, to dobre połączenie. No i co, przebrałem się i idziemy jeździć. Dobra, więc jesteśmy już na górze. Pierwsze wpięcie. Kurde, już mam problem. Dobra, chyba się wpiąłem. Zobaczymy, jak będzie. Pojadę sobie easy line, aby po prostu wyczuć, e, wyczuć sobie te pedały, bo no nie ukrywam, że się trochę boję. Wow. Szczerze, przy... Znaczy w zasadzie teraz jeszcze prawie nic nie poleciałem, ale czuję, że przy lotach to chyba nie będzie miało takiego wpływu, tylko po prostu bardziej przy zjazdach. No i pierwsze, co poczułem już to na samym starcie było wczoraj i dzisiaj w czasie dojazdu z parkingu na wyciąg, że się pedałuje tak jakoś e, trochę łatwiej, że tak to powiem. Dobra, chyba nie wiem czy... Nie wiem, którędy jechać, więc skręciłem sobie na trudną wersję Easy Line'a. Tam, z czego pamiętam, jest taki zakręt pod sam koniec i boję się tego, <laughs> że będę się tam chciał wypiąć, a nie dam rady. No i generalnie już czuję, że... O kurde. Teraz się przestraszyłem, że nie podjadę i się wywalę. Całe szczęście się wypiąłem w porę. E, kurde, co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem. A no, chciałem powiedzieć, że już czuję, że mam e, źle ustawione, źle ustawionego tego bolca w bucie, co jest, bo e, lekko w prawym bucie zaczęła mnie boleć kostka. Dobra, jadę sobie jednak na Alaina, bo nie ukrywam, że ten flow to się zbyt dużo pedałuje jak na moje standardy i już mi się znudził. Dobra, jedna noga wpięta, teraz czas na drugą.
Kurde, muszę się wypiąć, bo jakiś patyk za sobą zabrałem. Dobra, zostałem wpięty, więc pojedziemy na razie na spokojnie, bez latania, żeby się zapoznać z trasą, bo nie było mnie tutaj dłuższy okres czasu. Tutaj jakieś zmiany, z czego widzę, są. Tak gdzieś jest wjazd z decha, więc trzeba uważać. A, tutaj górę go poprowadzili, ciekawe. A, no i duży stolik jeszcze jest zamknięty. Dobra, więc lecimy alajna, zobaczymy, jak mnie tutaj poniesie. Nie wiem, czy nie mam za szybko ustawionego reboundu. No, chyba trochę jest, bo tak czułem, że lekko na mordę ciągnie. Więc odpuszczę sobie jeszcze teraz tą hopeczkę zacną przede mną. Bo nie chciałbym tutaj polecieć jakoś spektakularnie na mordę. Zjadę sobie na dół, skręcę lekko rebound, bo muszę do tego mieć płaską dziesiątkę. I przy następnej jeździe sobie już myślę, że polecę na chillku. O, dobra. Bo po raz pierwszy mi tak sprawnie poszło wpinanie się, jak mam być szczery. Dobra, teraz spróbuję polecieć. Zobaczymy, jak będzie. I chuj, się przestraszyłem. Wow, kurde. Dziwnie jest na tych S P D-kach. Jak mam być szczery, w sensie to jest takie uczucie, uczucie, że jestem z tym rowerem tak dziwnie połączony. Mega dziwne, jak mam być szczery. Teraz jest pierwszy lot, kiedy powiedzmy jadę sobie już trochę na chillku. Powiedzmy, że po raz pierwszy poleciałem w ogóle tą większą hopę i te hopy za tym. I powiem wam, że w czasie lotu tego S P D za bardzo różnicy nie czuć. Czasami czuję, jak mnie lekko zaczyna ciągnąć na mordę albo na plecy, że jestem tak połączony z tym rowerem i nie mam za bardzo co ze sobą zrobić w tym powietrzu. Ale myślę, że jeszcze kilka przejazdów i już będę na tyle wczuty, że może nawet zrobię sobie one foota na jakiejś hopce. O chuj, ale dziobaka wyjechałem. Się przestraszyłem, bo myślałem, że lecę, już się nie wypnę, ale już tak spiąłem i koniec końców nawet się nie musiałem wypinać. Wow, myślałem, że przelecę. Znaczy no, trochę przeleciałem, ale w sensie myślałem, że nie trafię w ogóle w lądowanie. Wow, ale na dziobaka i na flat teraz.
A pedał mi się sam wypiął. O, ale dziobak. Dobra, idę robić y, bójcze bezręczne skoki.